No, postaw tych pochodni tyle, żeby się nie dało w ogóle.
Który?
No i kto płynie? Kto płynie?
Pan Witold.
Pan Witold wypływa.
Nadciąga, szkoda, że kamera tego nie widzi.
Czekaj, czekaj, muszę to zobaczyć, muszę to zobaczyć. Gdzie jest to jeziorko? Kuźwa, nie wypływa jeszcze.
Dobra, odkryłem tu jakąś tajemniczą jaskinię.
Jeszcze długo nie wypłynę.
Czekaj, bo muszę znaleźć.
Płaskowyżu.
A.
To nie to jeziorko. Czekaj. Gdzie ty jesteś?
A. A.
Nie! Nie! Nie!
A.
Eee.
A.
Jeszcze nie!
Ojciec Witold już prawie na powierzchni już.
Jeszcze nie! Jeszcze nie! Muszę to zobaczyć.
Pierwsze. Kurwa. Pierwsze tam jakieś przebłyski słońca.
O, widzę, widzę, widzę! Widzę! Muszę zobaczyć.
A.
Muszę.
A.
Pięknie.
Oglądaj, oglądaj! Oglądaj, tu, tu!
Oglądaj na żywo, na, włączaj tego Twitcha.
Uwolnij, uwolnij dziarkę.
Aaaa!
No co cię zabiło coś? Co cię zabiło?
Co to było?
Z wrażenia padł.
Kurwa. Ty.
Umarłem z wrażenia, kurwa.
Felek zginął, kurwa. Widząc objawienie ojca Witolda.
No to ja nie patrzę.
Ojej.
Dziękuję bardzo. No to było zabójcze.